Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Agar kropka io. Dokładnie tak, w Minecrafcie, znaczy w Minecrafcie, no nieważne, ja lubię sobie mówić <clears throat> Minecraft. E, wciskamy sobie F pięć, żeby troszeczkę łatwiej, prawda, nam się tutaj wszystko e, robiło, biegało, skakało, zbierało i w ogóle niszczyło wszystkich po kolei. E, gram sobie dzisiaj sam, bez Verteza. Sobie zresztą tak jak ostatnio, e, ponieważ sobie tak mniej więcej uznaliśmy, że mm, sojusze są ok, ale ogólnie Agar kropka io jednak gdzieś tam jest taką grą właśnie solową, czyli po prostu zbieranie e, punkcików i rozpizgonie wszystkich tutaj e, przeciwników właśnie siłą swojej właśnie uz-, własnej uzbieranej masy i nic poza tym. Tak więc po prostu dzisiaj się na tym skupię. Na sam początek oczywiście zbieramy nic innego jak po prostu punkciki. O, kogoś zjedliśmy przez przypadek. No zdarza się, w takim razie zdarza się. Ogólnie robię sobie taki maluteńki, maciupeńki e, zapasik na święta, ponieważ to jest taki, taki tydzień przed świętami praktycznie, no może nie tydzień, ale kilka dni dosłownie przed świętami wyjeżdżam na weekend jeszcze do rodziny i w ogóle, w ogóle wiecie, tysiące innych rzeczy, ale żebyście mieli codziennie o godzinie trzynastej trzydzieści odcineczek, tak jak to wam E, powiedziałem, że będzie i mam na banerze, więc jest taka informacja, to żebyście po prostu mieli co oglądać. Może postaramy się tego tutaj gościa zjeść. Oj, ja, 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 jak byłoby blisko. No, no, aj, aj, niestety, oj, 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 goni mnie czerwony, tak mi się wydaje, ale będę sobie spierdzielał, panie, uciekam. Nie ma takiego bicia. Oj, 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 tam jest dużo czerwonych, god damn it. Dobra, uciekamy dalej. Tak, żebyście mieli codziennie co oglądać, to po prostu nagrywam dla was specjalnie te odcineczki, tak więc mam nadzieję, że to docenicie, zostawicie łapeczkę w górę e, i jakiś e, przyjemny e, dla oka e, i, i ducha, i serca komentarz. Zjem go, zjem go! Uhuhuhu, jak mi przykro, panie! No po prostu tak się zdarza, jeżeli się awkuje na Agar kropka io, najbardziej dynamicznej grze Minecraft ever. No chociaż nie, no party jest bardziej dynamiczna i zjem kolejnego, to oj, chociaż, aj, ty, ty. O, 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 shit! No poszło elegancko, muszę spierdzielać, bo tam idzie jakiś czerwony i mnie zaraz zje, a ja się nie chcę mu dać tak łatwo zjeść. I ja mu się nie dam tak łatwo zjeść. Na razie mamy czwarte miejsce. Za momencik może wbijemy się na topkę. U, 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 no, o, tak jest. Dobrze, kolejny <clears throat> został przez nas pożarty. Mamy w tym momencie trzecie miejsce. Cieszę się niezmiernie, że udało mi się tak szybko to osiągnąć. Na, na ostrym farcie te cisnę, ale, ale jestem zadowolony. No już jestem czwarty, ponieważ masa dosyć szybko mi spada, ale jestem zadowolony, że tak tu ładnie cisnę, znaczy cisnę, no po prostu mam farta, dobra, powiedzmy, mam farta, ym, nie jestem wcale koksem w tę, w tą grę, ale nie, na pewno powiem, powiem wam szczerze, że jeżeli porównać Agar kropka io w Minecrafcie i Agar kropka io zwykłe, no to sto razy łatwiej moim zdaniem gra się w Agar kropka io w Minecrafcie, z tego względu, że jednak, no nie wiem, jest to bardziej takie trzy D, bardziej nie wiem, widać wszystko, chociaż tam niby z lotu ptaka normalnie w oryginalnym Agario jest, ale jakoś tak tutaj to wszystko fajnie można ogarnąć i, i jakoś to tak fajnie wszystko wygląda. A tak, no nie wiem, no, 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 to, to, o, to, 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 oh, yeah, my friend, come get some, give me your mass and I will eat your face. <laughs> Nie udało mi się, ale dobra, mamy trzecie miejsce w dalszym ciągu, tam się gdzieś tam przebijamy z tym gościem, który jest obecnie na czwartej pozycji. Postaram się tutaj troszeczkę masę uzupełniać, póki kogoś nie zjem. No, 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 szkurde! O, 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 panie, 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 no dziadu, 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 dziadu! Come on! O! Jest! Pierwsze miejsce! Oh yeah, motherfucker! Oh yeah! <laughs> Yeah, tak to się robi, my friend! Tak to się robi, nie ma to jak być na topce, ale kurde, tak mi szybko masa będzie spadać, że muszę jak najszybciej coś zjeść, ale nie mam nic do jedzenia, dajcie mi żryć. O, już gościu jest na pierwszym miejscu teraz, god damn it. Ale przez chwilę byłem na pierwszym miejscu, już przez chwilę nawet przyspieszyłem, ale dobra, znowu zwolniłem i znowu przyspieszyłem, znowu zwolniłem, nieważne. Widzieliście, co się stało, zjadłem gościa, byłem na pierwszym miejscu, tak to się robi, tak to się robi. Mam nadzieję, że łapeczka już została w górę zostawiona za ten prześwietny po prostu, no może nie finish, może nie finish, bo dopiero mamy cztery minuty odcinka, spokojnie, jeszcze sobie pogramy, jeszcze spróbujemy tutaj nabić troszeczkę większą masę, ale wiadomo, że to nie może być aż takie proste, bo im jesteśmy, o, gościu ma już tam tysiąc mas, no to w tym momencie mamy dosyć fajny challenge ogólnie, żeby go jakoś dorównać, tak? O, dajesz mi masy, tak? Dobrze, no to sojusz w takim razie z tym takim gościem, okej, w takim razie widzę, że, że tutaj jakieś sojusze mi podskoczyły, bardzo mi się to podoba oczywiście. Chodź, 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 ajajajajaj. No niebieski do niebieskiego tak będzie ładnie, bardzo no chodź, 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 dziadu. God damn it, dobra. E, tam też jakieś sojusze, nie wiem czy sojusze, czy nie sojusze, troszkę mnie to... A, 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 no chodź! Ło, tysiąc pięćset masy! tysiąc pięćset masy! tysiąc sześćset! Woohoo! Woohoo! Ale rozpizgą! Rozpizgą! No to się nazywa, no patrzcie, co ile oni mają masy teraz. Oni mnie nie dościgną, kurde, teraz przez nie wiem ile, nie, no chyba że na, na minę wpadnę i mi po prostu zmniejszy. Jak ja wolno chodzę, jestem tak duży, że chodzę tak już wolniutko. O cię pierdzielę po prostu, nie? Masa mi tak szybko spada, że ja pierdzielę, nie? Uuu! Ale żebym to zrobił! Ale żebym to zrobił, panie! Ja w sumie nawet nie widziałem, że gościu jest prawie taki sam jak ja, tak? I ja go zjadłem, mieliśmy bardzo podobną masę, ale miałem troszeczkę więcej dzięki tamtemu mini sojuszowi, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Jeżeli ta osoba to ogląda, nie pamiętam niku, to, to, to bardzo cię pozdrawiam i dziękuję ci, że dałeś mi ten jeden, tą jedną cząstkę masy, która mogła być tutaj kluczowa i w tym momencie tutaj ostro, przepraszam, aż się kurde zbąkałem, nie zbeknąłem, nieważne. E, spróbujmy jeszcze kogoś tutaj wpierdzielić, o tutaj ktoś mi masy jeszcze dodał. O, ten się tutaj czai, tak, tak, sojusz, dobra, niech będzie. Ja tam mam tyle masy, że mogę się sojuszować z każdym teraz, kurde. <laughs> Chodź tu! Oj, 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 dobra, żeby, żeby nie zjeść ich, bo ja chcę tego zjeść. Ale zarąbiście, kurde, cały czas mam tyle masy, że naprawdę na razie nikt mi nie zaszkodzi, nie? Na razie nikt mi nie może zaszkodzić, aczkolwiek jeżeli będzie, będę za długo po prostu taki duży, no to już widzicie, masa mi ucieka po kilka punktów na sekundę, a tam Voxon H D mnie goni. Voxon H D jest prawie tak, no czy może nie prawie, no to w połowie powiedzmy tak duży jak ja. Tak więc potrzebowałbym tutaj kogoś zjeść tak chociaż na, na te dwieście trzysta punktów, bo już nawet jeszcze bardziej przyspieszyłem teraz. Ale mam w dalszym ciągu tysiąc masy, więc naprawdę spoko. E, tutaj nie, nie biegnę do nich, bo tutaj sojusze mamy, prawda, ja pozna- O, dziękuję, dziękuję. E, podziękujemy ładnie, tak, bo nie jesteśmy chamami. Pójdźmy tamtych zjeść, tamci się tak fajnie gonią. Jakby się tak udało, kurde, wpierdzielić, to by było zarąbiście. No come on, bitch, no come on, no come on, come on. Ej, no nie biegnij tu, bo ja chcę tamtego zjeść. O kurde. Powiem wam, że Voxon już mnie dosyć mocno dogonił. Już mam teraz poniżej tysiąca masy. To już nie jest zbyt dobre. Ajajajajaj, nie udało mi się. Powiem wam, że jak, jest, jak się jest się dużym, to naprawdę trzeba już umieć w to grać. A na tym poziomie, jak jestem już pierwszy, to bardzo ciężko mi się właśnie gra w Agario. E, dlatego też po prostu, no, nie jestem w stanie tutaj tak fajnie utrzymać sobie tej masy na tyle długo, na ile bym chciał. Ale kilka minut y, byłem na takim fajnym dosyć poziomie. Y, tutaj dalej mi masy dają. O, to, to, chodź, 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 chodź. O, d, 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 dziadu, ej, dziadu. <laughs> To jest tutaj problem, żeby w ogóle kogoś zaskoczyć, czy coś w tym stylu, no bo jednak tutaj każdy się pilnuje, bo jestem największy, tak, ktoś widzi, że czerwony, o dobra, to ja spierdzielam. No zresztą tak jak ja robię, tak? Okej, dziękuję. Yy, dają mi ma- to, to jest, kurde, nie widzę, nie widzę niku w tym momencie, przepraszam bardzo, nie widzę niku, ale, ale poznaję twojego skina. O, czekaj, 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 czekaj. O, hu, hu, troszeczkę masy odzyskałem, dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję za masę i jestem wam dozgonnie wdzięczny, my friend, że daliście mi masy. <laughs> Uhuhuhu. A może byś tak wpierdzielić na minę, z, z być znowu małym i znowu wbić się na topkę. To by było całkiem... <laughs> <laughs> Dewać mi masy, kurde! Masa, siła masa, moc kiełbasa. Bla, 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 bla. <laughs> O, chodźcie do mnie, my friend, chodźcie! No chodźcie! Kurde, spierdzielają wszyscy, szybcy tacy są. Ho, ho, ho! Oj, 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 oj! Przez przypadek kogoś zjadłem. No pamiętajcie, że jeżeli chcecie jakiś sojusz, jeżeli mnie gdzieś tu poznacie, czy Verteza, to pamiętajcie, że najlepszą metodą, żeby mniej więcej pokazać, że, że chcecie sojusz, to nie jest takie po prostu machanie, tylko po prostu takie przykucnięcie. O, wtedy wiadomo, że ktoś chce z nami sojusz, tak? I wtedy takie osoby prawdopodobnie nie będziemy żreć na chama, no chyba że się gdzieś niestety podstawicie, no bo jesteście na tyle mali, że mm, można się, że tak powiem, albo pomylić, albo przez przypadek zagalopować. No my jesteśmy duzi, my nie możemy tak się na wszystkie strony patrzeć, to wy musicie bardziej pilnować, żebyśmy my was nie zjedli, niż my was. Yy, niż wy nas, my was, no nieważne. Yy, tak czy siak, yy, <laughs> chciałem coś, chciałem coś yy, powiedzieć. Ja teraz co? Wszędzie mam sojusze, ja nikogo nie mogę zjeść, ty! Co to ma być w ogóle? <laughs> Nie podoba mi się to, za dużo sojuszy. Jak jest za dużo sojuszy, to, to już jest to problematyczne, bo w żadną stronę kuźwa iść nie mogę. A oni się tu ewidentnie na mnie czają, żeby, kurde, mnie tylko i wyłącznie zbić, że tak powiem, z mojego tronu. Wow. Tego muszę spierdzielić, tego, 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 dawaj, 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 dawaj. Dajcie mi masy więcej. Mormas, bo on mnie zaraz zje, kurde, jakiś Konrad. Kon, ko, ko X rad, zaraz Krox kropka P L, kuźwa, już jest pierwszy. Dawaj, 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 ole, tu będzie się miazga działa. Dawać mi masy, dawać mi masy. Kurde. Ja pierdzielę, ale by to ładnie, bo jakby nagle, nagle mi tak dodali masy i tak nagle bym, kurde, tutaj ich zniszczył, nie? No już jestem na trzeciej pozycji, jak widzicie stopki, znowu jestem na trzeciej pozycji, ale dosyć długo byłem na tej topce, jakby nie patrzeć, byłem przez ładnych kilka minut, ojojoj, muszę spierdzielać, bo teraz gościu jest czerwony. <laughs> Teraz, teraz w końcu muszę spierdzielać, uch, znowu się robi ciekawie. <laughs> No jak się jest największy, to nie jest takie ciekawe, jakim miałoby być, nie? To jednak troszeczkę się więcej dzieje w tym momencie, jak jest się mniejszym, trzeba bardziej się chować, uciekać, a tak jak się jest największym, nikt ci nie może zagrozić, jest takie, wiecie, nudy i w ogóle, nie? A tak, jest, tak się przynajmniej coś dzieje. Ale dobra, spróbujmy się, o Jezu, już jestem czwarty, spróbujmy się po raz kolejny wbić na topkę. Też powiedz, powiem szczerze, że to nie może być takie łatwe już, jak było wcześniej, bo mam kilka sojuszy i mniej więcej nie chcę zżerać tych osób, żeby nie pomyśleli sobie, e, no ja mam z nim sojusz, a ten mnie zżera, nie? Jak, jak już z kim robię sojusz, no to staram się po prostu, żeby dana osoba, że tak powiem, ufała mi i w ogóle, w ogóle, chodź, daj mi, daj, daj mi się zjeść, daj mi się zjeść, o, daj mi się zjeść, eee, kurde, czekał sobie, tak chamsko czekał, no chamsko czekał po prostu, żebym go ten... Dobra, o, o, no jakby tak tutaj kogoś wbić, tak przez przypadek zamknąć tutaj, tak, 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 jest! I kto jest drugi, bitch? Jeszcze tylko jednego muszę wpierdzielić. Daj mi masy, daj mi masy. O, dziękuję, dziękuję. Dobrze, jestem znowu pierwszy. Krox kropka P L jest troszeczkę większy ode mnie, aczkolwiek jestem w stanie go jak najbardziej No może nie pożreć, ale jestem w stanie mu praktycznie dorównać, albo i zaraz nawet przebić. O nie, tysiąc dwieście już teraz ma, no to już nie będzie takie łatwe, prawda? Potrzebuję troszeczkę więcej masy. O, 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 tam, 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 tam. Aj, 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 aj. Nie dogonię go, za wolny jestem, zdecydowanie jestem za wolny, ale jakbym go zjadł, jak ja bym go zjadł, to miałbym chyba z tysiąc trzysta albo więcej masy, kurde, i bym tu wszystkich rozpizgał. No ale póki co jestem drugi, no nie jest i tak źle. Znowu z czwartego miejsca wskoczyłem teraz na drugie. Brakuje mi troszeczkę do pierwszego, co prawda, ale da się to zrobić, da się to jeszcze zrobić. Powiedzmy, że jeżeli uda mi się to w-, zrobić, jeżeli uda mi się powrócić na pierwsze miejsce, to kończymy odcinek. Jeżeli mi się nie uda powrócić na pierwsze miejsce, ale będę miał wystarczająco dużo materiału, no to myślę, że, e, i tak zakończymy odcineczek. Jestem bardzo zadowolony, ponieważ już raz i tak byłem na topce i to bardzo długo. Utrzymałem się na tej topce. No to chodź, chodź, chodź! Aj, ty kurde, no nie dasz się zjeść, nie da się, nikt się nie da zjeść. Dlaczego wy mi się nie dacie zjeść? Dzieli nas cały czas z dwieście punktów między tym Kroksem a mną. Ten Kroksu pewnie cały czas również coś tam zbiera. Powinienem sobie też, y, celować właśnie w takich, e, większych. O właśnie, coś, coś, coś w tym stylu, coś w tym stylu, coś w tym stylu. Chodź, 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 pomaluj mi świat, no daj się zjeść, kurde! Oh yeah! I kto jest pierwszy? Dziękuję bardzo, tak to się robi. Tak to się robi, my friend. Tysiąc masy znowu, bitch. Dobrze. W takim razie wybierzmy sobie może jedną osobę, której po prostu damy, e, masę, może tego z sojusza, o na przykład tego. Chodź tu, masz masy, masz masy, bo ja kończę odcinek. Wszyscy się rzucili teraz jak porąbańce. Masz masy, masz, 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 masz. Bądź duży, bądź duży, bądź duży, bądź duży za to, że mi pomogłeś. Ja wam dziękuję oczywiście za oglądanie tego odcineczka, mam nadzieję, że się wam podobał. Trzymajcie się i do następnego razu, ludziska, nie zapomnijcie, yy, strzelić łapki w górę, komentować, subskrybować, bla, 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 bla. Wszystko, co wam zawsze mówię, pamiętajcie, że macie to robić, bo to, to jest bardzo przydatne, pomaga się w ogóle rozwijać i, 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 i sprawia, że ten materiał dociera do większej, mm, liczby osób. Przez co ja na pewno będę częściej nagrywał takie odcineczki. No i powiem wam, że nie jest źle, naprawdę. Jak kiedyś nagrywałem zwykłe Agario, to naprawdę było... A, sobie jeszcze pobiegam chwilę. Kiedyś było naprawdę ciężko z tym Agario, takim zwykłym Agario, a teraz po prostu sobie, prawda, mm, y, gram i, i jest elegancko i wbijam się na, na pierwsze miejsca. No naprawdę jestem y, z tego powodu y, zadowolony, naprawdę, naprawdę, tak, tak. Pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj y, byli, jeżeli są tu jacyś Polacy jakimś cudem, y, y, Pozdrawiam tych, którzy mi gdzieś tutaj pomogli. No i to tyle. Ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu, ludziska. Pa, pa! Chodź tu, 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 hehe. Zjem cię, zjem cię, zjem, oj. <laughs> Pa, pa.